Cześć! Dzisiaj chciałabym omówić temat wartość bezwzględna, liczby i wyrażenia algebraiczne. Zacznę od teorii, co to jest wartość bezwzględna. Wartość bezwzględna liczby rzeczywistej to jest jej odległość od zera na osi liczbowej, czyli wartość bezwzględna z liczby a daje nam albo a, albo minus a. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że jak sobie narysujemy właśnie oś liczbową i na niej postawię liczbę 0 oraz liczbę 2 oraz liczbę minus 2, to odległość 0 do dwójki wynosi 2 i tak samo odległość od 0 do minus dwójki wynosi również 2. Łatwiej może by było nam to wytłumaczyć na podstawie, na przykładzie północ-południe. Jeśli przejdę 2 kilometry w kierunku północnym, no to przechodzę 2 kilometry. Jeśli przejdę 2 kilometry w kierunku południowym, to także przejdę 2 kilometry, pomimo tego, że kierunek jest inny, więc tutaj możemy sobie to porównać. Tak samo tutaj od 0 do 2 odległość jest równa 2 i od 0 do minus 2 też jest równa 2. Tutaj ten znak przy tych liczbach jest po prostu inny. Jakie są podstawowe własności wartości bezwzględnej? Wartość bezwzględna z liczby 0 wynosi 0, wartość bezwzględna z liczby a i wartość bezwzględna z minus a jest taka sama. Jeśli mamy iloczyn dwóch liczb wartości bezwzględnej, możemy to rozdzielić na dwa osobne moduły. I tak samo to dotyczy dzielenia. Możemy tak samo tutaj rozdzielić to na dwa osobne moduły. I mamy coś takiego jak trójkątowa nierówność, gdzie a plus b w module jest mniejszy bądź równy, kiedy te dwie liczby rozdzielimy na sumę dwóch osobnych modułów. I wartość bezwzględna różnicy dwóch liczb a i b, czyli a minus b w module, to odległość między tymi liczbami na osi liczbowej. Jak rozwiązujemy równania i nierówności z wartością bezwzględną? Równanie, jeśli mamy wartość bezwzględna z liczby x równa się k, to mamy dwa rozwiązania. Albo x równa się k, czyli opuszczamy moduł bez zmiany znaku, lub x równa się minus k, na przykład.
Wartość bezwzględna z x równa się 2. I mam dwa rozwiązania. Albo opuszczam moduł bez zmiany znaku i wtedy mamy x równa się 2, lub opuszczam moduł ze zmianą znaku i wtedy mamy minus x równa się 2, mnożę razy minus 1, wtedy x równa się minus 2. Nierówności tu tak samo. Będziemy mieli kilka rozwiązań w zależności od tego, jak opuszczamy moduł. Możemy moduł opuścić ze zmianą znaku lub bez zmiany znaku. Jeśli będę miała, że x, wartość bezwzględna z liczby x jest większa od 2, no to opuszczamy moduł ze zmianą znaku lub bez zmiany znaku. X większy od dwójki lub minus x większy od dwójki. Wtedy tutaj muszę pomnożyć razy minus 1, żeby pozbyć się minusa, a skoro mnożę przez liczbę ujemną, zmienia mi się zwrot znaku, wtedy x jest mniejszy od minus 2 i nanosimy naszą odpowiedź na oś liczbową. Mamy dwójkę i mamy liczbę minus 2. X jest większy od dwójki, czyli idziemy w tą stronę, kółko jest otwarte, bo mamy większy od 2 i od minus 2 x jest mniejsze, czyli idziemy w lewą stronę i tak samo tutaj kółko otwarte. Pierwsze zadanie z matury, czerwiec 2025. Liczby x1 i x2 są różnymi rozwiązaniami równania. I mamy dokończyć zdanie. Iloczyn x1 razy x2 jest równy. Czyli mam tak, przepisuję moje równanie x minus 6 w module równa się 4. I opuszczam bez zmiany znaku i ze zmianą znaku. X minus 6 równa się 4 bez zmiany znaku i minus x minus 6 równa się 4. Wymnażam razy minus 1, żeby pozbyć się minusa i otrzymujemy x minus 6 równa się minus 4. Przenoszę minus 6 na drugą stronę ze zmienionym znakiem, czyli mamy x równa się minus 4 dodać 6, x równa się 2. Przechodzę do pierwszego równania, przenoszę tak samo minus 6 na drugą stronę, x równa się 4 plus 6, x równa się 10. Czyli mamy dwie odpowiedzi, x1 równa się 10 i druga odpowiedź x2 równa się 2. My mamy policzyć iloczyn, czyli mam 10 razy 2, jest to 20, odpowiedź B.
Liczby x1 i x2 są różnymi rozwiązaniami równania, a teraz mamy policzyć sumę x1 plus x2. Czyli tak samo przepisuję x plus 4 równa się 7, opuszczam moduł bez zmiany znaku i ze zmianą znaku. Rozwiązuję pierwsze równanie. Przenoszę czwórkę na drugą stronę ze zmianą znaku. X równa się 7 minus 4, x równa się 3. Tutaj mnożę razy minus 1. X plus 4 równa się minus 7. Przenoszę czwórkę ze zmienionym znakiem na drugą stronę i mamy minus 7 minus 4 i to się równa minus 11. I teraz liczymy sumę. 3 dodać minus 11 jest równe minus 8. Odpowiedź B. Liczba wszystkich całkowitych rozwiązań nierówności jest równa x plus 1 mniejszy od 3. I tak samo ze zmianą znaku i bez zmiany znaku. X plus 1 mniejszy od 3 i minus x plus 1 mniejszy od 3. Rozwiązuję pierwszą nierówność, jedynkę przenoszę na drugą stronę ze zmianą znaku i otrzymujemy x 3 minus 1, x mniejszy od 2. Druga nierówność wymnażam najpierw razy minus 1 i po lewej stronie zostaje mi x plus 1. Odwracam zwrot znaku. Teraz będzie x plus 1 większy i 3 razy minus 1 daje mi minus 3. Przenoszę jedynkę na drugą stronę z odwrotnym znakiem. X większy od minus 3 minus 1, x większy od minus 4. Rysuję oś, zaznaczam odpowiedzi minus 4 i 2. X jest mniejszy od 2, czyli idę w lewą stronę, ale x jest większy od minus 4, czyli idę w prawą stronę. Tutaj, tam gdzie mi się pokrywają przedziały, tam są moje odpowiedzi. Oczywiście od 2 i minus 4 są otwarte, bo jest znak większy lub mniejszy.
Czyli mamy od minus 4 do 2, ale w przedziałach otwartych, czyli x należy od minus 4 otwartej do 2 otwartej. Teraz wypisuję swoje rozwiązania, czyli jest to minus 3, minus 2, minus 1, 0 oraz 1. I teraz liczba wszystkich całkowitych rozwiązań nierówności jest równa raz, 2, 3, 4, 5. Odpowiedź C. Dana jest nierówność i na którym rysunku poprawnie zaznaczono na osi liczbowej zbiór wszystkich liczb rzeczywistych spełniających powyższą nierówność. Przepisuję nierówność x minus 1 w module większy bądź równy 3. I tak samo opuszczam bez zmiany znaku x minus 1 większy bądź równy 3 i ze zmianą znaku minus x minus 1 większy bądź równy 3. Przerzucam minus 1 na drugą stronę ze zmianą znaku, czyli mamy x większy bądź równy 3 plus 1, otrzymujemy x większy bądź równy 4. Tutaj wymnażam razy minus 1, otrzymuję x minus 1 mniejszy bądź równy minus 3. Przerzucam minus 1 na drugą stronę i otrzymuję x mniejszy bądź równy minus 3 dodać 1. X mniejszy bądź równy minus 3 plus 1 daje mi liczbę minus 2. Rysuję oś liczbową, zaznaczam odpowiedzi minus 2 oraz 4. X jest większy bądź równy 4, czyli idę w prawo, kółko zamalowane. X jest mniejszy od minus 2, mniejszy bądź równy, czyli idę w lewo oraz kółko również zamalowane. Patrzę, czy mam taką odpowiedź. Jest odpowiedź B. Na osi liczbowej zaznaczono przedział. Zbiór zaznaczony na osi jest zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności i mamy wybrać, dla której nierówności. Sprawdzam po kolei. Idę do odpowiedzi pierwszej. Mamy x minus 2 mniejszy od 5 i tradycyjnie bez zmieniania znaku x minus 2 mniejszy od 5. Przerzucam minus 2 na drugą stronę ze zmienionym znakiem. X mniejszy od 5 dodać 2, czyli x mniejszy od 7. Przechodzę do drugiego rozwiązania, opuszczam moduł, ale ze zmienionym znakiem minus, otwieram nawias okrągły, x minus 2 mniejszy od 5. Wymnażam razy minus 1 i otrzymuję x minus 2, zmieniam zwrot znaku, bo wymnażam razy minus 1, większy od minus 5. Przerzucam minus 2 na drugą stronę ze zmienionym znakiem i otrzymujemy x większy od minus 5 dodać 2, co daje nam x większy od minus 3. Rysuję oś liczbową, zaznaczam odpowiedzi minus 3 oraz 7. X jest mniejszy od 7, więc rysuję przedział w lewo z kółkiem otwartym. Minus 3, x jest większy, więc idę w prawo i przedział jest również otwarty. Czy tak wygląda moja odpowiedź? Tak wygląda, więc zaznaczam odpowiedź A. Dana jest nierówność i mamy zaznaczyć, który przedział został poprawnie narysowany, więc zaczynam od tego, że opuszczam moduł bez zmiany znaku i ze zmianą znaku, czyli mamy x minus 5 mniejszy od 2 lub w nawiasie minus x minus 5 mniejszy od 2. Rozwiązuję pierwszą nierówność, minus 5 przerzucam na drugą stronę ze zmienionym znakiem i otrzymuję x mniejszy 2 dodać 5. X jest mniejszy, 2 dodać 5 równa się 7. Przechodzę do drugiej nierówności, wymnażam razy minus 1 i otrzymuję x minus 5, znak odwracam, większy od minus 2. Przerzucam minus 5 na drugą stronę ze zmienionym znakiem i otrzymuję x większy od minus 2. Dodać 5, a nasz wynik to x większy od 3. Rysuję oś liczbową, zaznaczam odpowiedzi 7 i 3. X jest większy od 3, czyli idę w prawo, kółko otwarte. X jest mniejszy od 7, czyli idę w lewo, kółko również otwarte i jest to odpowiedź D. Wszystkich liczb całkowitych dodatnich spełniających nierówność jest. I mamy x plus 5 moduł mniejszy od 15. Pierwsze rozwiązanie bez zmiany znaku, x plus 5 mniejszy od 15. Przerzucam piątkę na drugą stronę ze zmienionym znakiem, czyli mamy x jest mniejszy od 15, odjąć 5, co daje nam wynik x jest mniejszy od 10.
Drugie rozwiązanie ze zmienionym znakiem. Minus, otwieram nawias, x plus 5, zamykam nawias, mniejszy od 15, wymnażam razy minus 1 i otrzymuję x plus 5, zmieniam zwrot znaku, większy od minus 15. Przerzucam 5 na drugą stronę ze zmienionym znakiem i otrzymuję x jest większy od minus 15, minus 5, minus 20. Rysuję oś liczbową, zaznaczam odpowiedzi minus 20 oraz 10. X jest mniejszy od 10, czyli idę w lewą stronę, kółko otwarte. X jest większy od minus 20, więc idę w prawo i tak samo kółko otwarte. I teraz wszystkich liczb całkowitych dodatnich. Liczby całkowite dodatnie zaczynają się od jedynki. Czyli wypisuję 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bez 10, bo nasza odpowiedź jest do 10, ale z wyłączeniem 10, tak? X należą od minus 20 otwartych do 10 otwartych. I ile mamy tych liczb całkowitych dodatnich? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Odpowiedź A. Na osi liczbowej zaznaczono sumę przedziałów i mamy wybrać prawidłową odpowiedź. Sprawdzam odpowiedź pierwszą. Mamy x minus 3,5. Opuszczam nawias bez zmiany znaku, większy bądź równy 1,5 i ze zmianą znaku minus x minus 3,5 większy od 1,5. Przerzucam minus 3,5 na drugą stronę i otrzymuję, że x jest większy od 5, co nam się zgadza, lub wymnażam razy minus 1, otrzymuję x minus 3,5 jest mniejszy od minus 1,5. Przerzucam minus 3,5 ze zmienionym znakiem na drugą stronę i otrzymuję, że x jest większy od 2, co nam się nie zgadza, bo w odpowiedziach mamy minus 2. Więc przechodzę do odpowiedzi B. Opuszczam moduł bez zmiany znaku. X minus 1,5 jest większy od 3,5. Przerzucam minus 1,5 na drugą stronę i otrzymuję, że x jest większy od bądź równy 5. Opuszczam moduł ze zmianą znaku minus x minus 1,5 jest większy od 3,5. Wymnażam razy minus 1, x minus 1,5, zmieniam zwrot znaku i otrzymuję minus 3,5. Przerzucam minus 1,5 na drugą stronę ze zmienionym znakiem i otrzymuję minus 3,5 dodać 1,5, co daje nam x mniejszy bądź równy minus 2. I to jest nasza odpowiedź. Jeszcze się tylko upewniam, rysuję oś, zaznaczam odpowiedzi minus 2, 5, x jest większy bądź równy 5, kółko zamalowane, idę w prawą stronę, minus 2, kółko zamalowane, idę w lewą stronę i wszystko nam się zgadza. Jest to odpowiedź B.